Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony PulpBoy, a to jest e, Ultimate Naruto, czyli gra e, przeglądarkowa, z tego co widzę. Nie wiem kompletnie, na czym ona polega, zupełnie, dopiero co właściwie się zalogowałem, e, dopiero co odpaliłem tą grę, w związku z tym jeszcze zupełnie nic o niej nie wiem i mam nadzieję, że, że miło będzie nam się ją e, razem badało. Wybierzemy sobie postać, z tego co widziałem najbardziej mi się spodobała ta postać. Konfirmujemy, nick mój to jest Haranase. Mm, tutaj mamy jakieś, wow, questy, co to jest? Kompletujemy, jakieś tutaj mamy, wow, wow, to jest w dwa D z tego co widzę. E, wow, wow, magia. <laughs> Weźmiemy sobie tutaj, no nawet nie, nie mam pojęcia, jak się steruje, szczerze mówiąc. W ten sposób da się strzałkami? Nie, chyba nie da się. Coś zrobiłem i nie wiem, co zrobiłem. O, wow, to mamy walkę w ten sposób, tak? Aha. Dobra, weźmiemy sobie środko. Aha, to wszystkie się otwierają, tak? Nie, tylko jedna. Dobra, zobaczymy, co tu się wyświetliło. Mamy tutaj jakiegoś, nie wiem, czy to skill, czy co to jest. No dobrze, pójdziemy do jakiegoś Naruto Bridge. Chapter dwa. Co tutaj trzeba zrobić? Mam go zabić? O, teraz przenieśliśmy się do walki. No, nie wygląda jak na razie za ciekawie, szczerze mówiąc. Zobaczymy, jak będzie później. Hmm. Mam, mam w planach w ogóle zrobić taką, powiedzmy, serię. Taką serię yy, takich różnych fajnych, znaczy poszukać różnych takich fajnych gier przeglądarkowych właśnie i, mm, i wam je po prostu pokazać. Mm. Bijemy, tylko nie rozumiem, dlaczego to się dzieje automatycznie, że ja nic kompletnie nie mogę zrobić. No i właściwie tyle, na tym polegała moja walka. Teraz weźmiemy trzecią. Okej. Mm. Co tu jest? Collect Path. First Day Path. Co to jest? Claim. Coś chyba wzięliśmy. Tak. Online pack. Aha, że musimy być aktywni przez trzy, min przez trzy minuty. Eee, coś tutaj zrobiliśmy. A, to nie wiem, no nieważne. I seven days pack przez siedem dni, jak będziemy aktywni, to, to, to się to zrobi. Dobra, zobaczmy, co to jest. Frog Wallet. A tutaj jakieś do kupowania coś. Jobby Present. To też jakieś chyba losujące prezenty, czy losowanie prezentów. No tutaj ha. Da się jakoś zmniejszyć czat, wyłączyć go, czy coś takiego?
O, coś się tutaj wyświetliło. Da się go wyłączyć całkowicie? O, jest, da się. Dobra, jak widzicie, mam tutaj jakiś upgrade. Nie możemy tego zrobić, ale za to możemy wejść w naszą postać. To jest nasza postać. Jakiś battle point mamy. I to jest cały jakby exp i tak dalej. No jest to coś, coś w stylu R P G, z tego co widzę. Takiego w dwa D, co jest, nie wiem, dosyć ciekawe. Przeniesiemy się... Aha, tu byliśmy chyba. No dobra, pójdziemy zobaczyć, co tutaj jest dalej. A co to jest? E, o, aha. No dobra, weźmiemy to. Jakieś wzięliśmy Ninja Soul. Jeszcze wylosujemy. Co to robi? Coś dostaliśmy. Jakiś common material chest. Dobra. E, auto path finding. Aha! Tutaj możemy kliknąć, żeby automatycznie szedł nam w stronę jakichś tam tych... A, tu tutaj mieliśmy coś zrobić. Okej. Czyli właściwie teraz mamy same takie questy, które polegają na tym, że mamy biegać od N P C-ów, od N P C, o Boże, co się dzieje z moim językiem? Od N P C do N P C. Pójdziemy tutaj, bo tutaj jest nasz quest. Mamy najpierw ich zabić? Chyba mamy najpierw ich zabić, więc po raz kolejny walka. Zobaczę, czy można ją jakoś kontrolować. No nie, spróbujmy. Nie. A, mogliśmy skipnąć, czyli właściwie walka jest automatyczna. No to trochę kiepsko. No dobra, no ale co zrobić? Co tutaj mamy? Coś tutaj wziąłem, nie wiem. Eee, tu znowu możemy coś zrobić? Nie. Tu coś się wyświetla. O, dostaliśmy jakiś prezent. A, możemy więcej otworzyć, tak? Czy nie? Nie. E, aha, czyli aha. Okej, rozumiem. Znaczy nie, nie rozumiem. <laughs> Dobra. Mm, o, dostaliśmy jakieś nowe rzeczy. Albo dostaniemy. O, teraz dostaliśmy. E, o, to jest nasze E Q, to jest postać, czyli to jest, E Q jest gdzie indziej. To daje, aha, to są te same, czyli możemy sobie je założyć obydwa, czy tylko jeden? Nie, tylko jeden. Hm. Dobrze, wyjdziemy. I teraz idziemy dalej tutaj e, robić tego questa. Akceptujemy. Coś tutaj się stało. Dostaliśmy jakiś... Aha, musimy ich chyba pozabijać po prostu. Kurczę, no trochę słabe jest to, że walka jest automatyczna, a nie, a nie taka, że można coś w niej robić. Jak widzicie, mogę sobie skipnąć i właśnie na tym polegała cała moja walka.
Ok, idziemy dalej. Tu mogę też skipnąć. Wygraliśmy. No jak widzicie, nie jest to jakieś super mega, no ale dobra. No co zrobić? Idziemy dalej. Jak widzicie, mamy już szósty level i dostaliśmy coś, jakąś postać, czy nie wiem, formację. O, mamy, no nie wiem, jakieś kogoś tam dostaliśmy. Jak widzicie, możemy sobie przestawić jego. W... A nie, akurat on może być tylko tutaj, ale jak widzicie, możemy mieć takich nas jeszcze. Możemy stworzyć sobie taką jakby całą armię. Dobra, zamykamy to i idziemy dalej. O, chwila. Mamy kolejny. E, jakieś tutaj coś się podświetla. Hm, nie mam pojęcia, co to jest. Kliknę go. A nie, to już nic nie mogę zrobić. Dobra, nieważne. Pójdziemy zrobić tego questa dalej. No, dostaniemy jakieś ubrania czy cokolwiek. Hmm. No jakoś mega wciągająca to ta gra nie jest, szczerze mówiąc. No takie bieganie i w sumie klikanie tego skip. A tak oprócz tego to za dużo nic tutaj się nie robi. Można sobie ewentualnie popatrzeć na tą walkę, no ale to jakieś też fascynujące nie jest. Ech, idziemy odebrać tego questa. Ok. Akceptujemy. Eee, wejdziemy tutaj i e, zniszczymy tych ziomków. Niestety teraz nie mogę skipnąć. Muszę patrzeć, jak się biją. O, rzuciłem teraz jakiegoś super skilla. Hmm. Oni są tacy sami jak, jak mój ten, nie wiem jak to powiedzieć, ten pet czy cokolwiek. Jak widzicie, na tym polegała cała walka. Hmm. Spróbujmy. O, teraz na luzie powinno się udać, żebyśmy ich pozabijali. Znowu ten skill. Cyk. Mam nadzieję, że o, nie zginął. To dobrze. Cyk, wybieramy kartę. No jak widzicie, mniej więcej tak wygląda ta gra. Myślę, że, że po jakimś czasie się chociaż minimalnie y, to urozmaica. Nie wiem, czy są tutaj skille, czy jakieś takie różne rzeczy. Z tego co widzę, to tak raczej, e, raczej nie ma. E, No jak widzicie, to nie wiem. No kiepsko to wygląda. Szczerze mówiąc, chyba nie wciągnęłaby mnie ta gra. Jeszcze zobaczę, może są tutaj... Nie, no nie ma, nie, nie ma skilli, więc chyba po prostu każda walka wygląda właśnie w ten sposób, że, że po prostu stoimy i... Oj, otworzyłem jakieś okienko i stoimy i, yy, i czekamy, aż, aż mu nasz ten skończy, albo po prostu skipujemy. No także, no jak widzicie, tak wygląda właśnie Naruto Ultimate. Wiem, że jest M M O Naruto, które się pobiera i myślę, że, że na pewno jest lepsze od tego i yy, warte uwagi. No i to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do oglądania kolejnych e, odcinków z takich właśnie gier przeglądarkowych, bo trochę ich będzie pewnie. E, także to było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.